Witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam karty pamięci M2 do Sony Ericssonów. Pokażę Wam, jak ewoluowała pamięć w tych telefonach. Na początku była karta 64 MB, klasa 0. Następnie podwoiła się 128. Mam tylko karty od Sony, były też od SanDisku. 128, później 256, 512, 1 giga, 2 giga, 4 giga, 8 giga i jeszcze była karta 16 giga, której nie posiadam, ale jest na rynku, ale ciężko ją dostać, bo jest bardzo rzadka. Dzięki za oglądanie tego filmiku. Zapraszam Was do kolejnych z udziałem Sony Ericssonów, Nokii i innych telefonów klasycznych oraz akcesorii. Cześć!